Tajemnicze poszukiwania. Na wschodach jednego z domów przy ulicy Miodowej w Warszawie umilkła nagle trzepaczka pana Antoniego. Dobry wieczór, panie Grzegorzu, powitał przybyłego kolegę z przeciwka, wymierzając ostatni cios w sam środek perskiego dywanu. A cóż tam u was słychać? Źle, panie Antoni, źle z moim starym. Co? Może zbuntował się przeciwko panu Grzegorzowi? Eh, gorzej jeszcze. Więc niezdrów? I nie to. No to chyba tej zguby szuka jeszcze od wczoraj. Nie inaczej. Obiadu nawet nie tknął i cięgiem czegoś upatruje. Musi to być jakiś klejnot drogi, kiedy się tak dla niego mizeruje. Gdzie tam, mój pan nie dbał o takie rzeczy, a przy tym ziarnko piasku już by chyba znalazł, a tu nic i nic. Więc cóż to może być? Nie mogę zmiarkować, ale zły to znak, jeśli kto szuka jakiegoś pisania w szparach od podłogi, gdzie nawet szpilki by nie ukrył, i każe zbierać garściami prochy z ziemi, aby je pod szkiełkiem przebierać. W tych prochach nie ma ani kruszyny papieru, a przecież sam mi wyraźnie powiedział, że szuka jakiegoś pisania, co je zgubił przy biurku. Wczoraj przynoszę obiad, patrzę, pan leży na podłodze jak długi i zagląda przez szkiełko w szparę między deskami. Ani przerwał roboty, choć mnie usłyszał. Tylko końcem ołówka przewracał każdy proszek i kruszynę. Każdy szmatek śmieci otrząsnął i odłożył osobno. Sapał biedaczysko, obcierał potaż, żal mi się go zrobiło, a nie było końca tej robocie. A to ciekawa historia. Ja myślę, panie Grzegorzu, że wasz stary... I nie dokończył zdania, wskazując wymownie palcem na czoło. Co znowu, taki uczony człowiek? Pan Antoni zaśmiał się po raz wtóry swym śmiechem rubasznym, który niemile dotknął Grzegorza. Dobry sobie pan Grzegorz. A cóż to, nie wiadomo, że właśnie uczenie najwięcej rozum odbiera? My na przykład, nie przymierzając ludzie jak się należy, nie bylibyśmy z pewnością tacy, gdyby nam kazali patrzeć w te szkła i książki, jak waszemu, albo rozbijać fortepiany, jak to praktykuje mój, od wieczora do rana. W głowie by nam się poprzewracało od tej mądrości i muzyczności ciągłej. Przecie mój to już niedługo powędruje do Jana Bożego razem z innymi. Jak ci co dzień zacznie bić po klawiszach, a słuchać ich czasem ze sześciu, to tłucze, że niech ręka boska broni, ani ładu, ani składu, a oni siedzą jak trusie, żeby choćby który nogą ruszył. Jeden patrzy w sufit, drugi w but, trzeci oczy zamknie, gębę rozdziawi i kiwa głową i godzinę ci tak, jak lunatyki przesiedzą. Niech ręka boska broni.
I splunął. E, zwyczajna rzecz, słuchają bez grzeczność, inaczej nie wypada. Ale co innego z moim panem. Nie dokończył, bo doszedł go okrzyk radości, jaki się rozległ z gabinetu. Okrzyk o tak niezwykłym brzmieniu, że zapominając rozpoczętego zdania, pan Grzegorz rzucił swojemu towarzyszowi krótkie „muszę lecieć” i znikł we drzwiach przedpokoju. Widok, jaki go czekał, był oryginalny. Rozpromieniony pracodawca trzymał w dłoni jakiś bardzo drobny przedmiot. Zbliżywszy się do biurka, złożył go na czystej ćwiartce papieru z ostrożnością, jakby to był kwiat paproci. Potem zatarł ręce i uśmiechnął się triumfująco. A więc mam cię nareszcie, nieszczęsna odrobinko, coś mi zatruła trzy dni życia, coś mi przez trzy noce nie pozwoliła zamknąć znużonych powiek. Zawołał z uśmiechem, stojąc przed biurkiem i wpatrując się w biały proszek. Za chwilę więc rozstrzygnę dręczące mnie niepewności. Odetchnę pełną piersią i przekonam się, czy nie jestem wariatem. Grzegorzu, podajcie mikroskop. Grzegorzowi, który wysłuchał monologu, stanął przed oczami jak żywy pan Antoni z palcem u czoła. Ot, nowa bieda, a ja myślałem, że już się utrapienie skończyło. Może by odłożyć robotę, zaczął nieśmiało. Czas na obiad, pan głodny. Dajcież mi spokój z waszymi obiadami. Czyż mógłbym teraz myśleć o jedzeniu? Jestem na drodze do niesłychanego odkrycia. Strapiony sługa podrapał się w głowę. Proszę pana, do czego to podobne? Na wszystko pora. O, po obiedzie podam mikroskop. Co tu pilnego? Masz tobie. Znów mi się sprzeciwia. Grzegorzu, co się wam stało? Ależ, panie, szósta godzina. Z czego będą siły? Nie będę nic jadł. Proszę o mikroskop. Cóż było robić? Grzegorz, choć zawsze bywał górą, tym razem poczuł, że nic nie wskóra. Postawił więc na stole narzędzie, skierował lusterko na szkło przedmiotowe i oddalił się, złorzecząc zapewne wynalazcom drobnowidzów. Pan tymczasem gotował mu większe niespodzianki. Skoro tylko proszek znalazł się na szkiełku, a odpowiednio zbliżone soczewki pozwoliły obejrzeć badany przedmiot, nasz uczony nawet dla mniej wprawnego obserwatora przedstawiał niezwykłe widowisko. Zerwał się gwałtownie od stołu, chwycił oburącz za głowę, przetarł oczy, spojrzał w szkła i nareszcie zwrócił się do sługi. Słuchaj, Grzesiu, czy nie wyglądam czerwono? Gdzieżby zaś? Uszczypnij mnie mocno w rękę. Grzegorz spełnił polecenie z ostrożnością i niedowierzaniem. Mocniej! Nie mogę. Zobacz puls. Podaj mi wody. Biedny Grzegorz zwijał się jak mógł, kiwał strapioną głową, a głośno upewniał pana, że zdrów zupełnie. Niespokojny myślał już tylko nad tym, jakby co prędzej sprowadzić lekarza. Pan tymczasem zasiadł nad mikroskopem i nie ruszył się już aż do późna w nocy.
Źle mówię, bo ciągle był w ruchu. Przewracał kartki słownika, zapisywał coś ustawicznie i spoglądał co chwila w mikroskop. Grzegorz nie zmrużył oka. Był już pewny, że pan zachorował. Przemyśliwał tylko, co począć rano i kogo zawezwać. Tak doczekali obaj brzasku dziennego. Kiedy niekiedy nasz uczony wstawał i chodził gorączkowo po pokoju, wymawiając niezrozumiałe zdania. Nareszcie legł nad ranem w ubraniu i przespał do dziesiątej. Ledwie się obudził, Grzegorz, oczekujący nań od dwóch godzin ze śniadaniem, otrzymał polecenie upakowania walizy podróżnej. Wyjeżdżam dziś za granicę. Przygotować mi wszystko na trzecią godzinę, brzmiało krótkie rozporządzenie. Potem wręczył Grzegorzowi list zapieczętowany z poleceniem oddania go panu Janowi, ale nie wcześniej, aż się sam zgłosi. I nie rzekłszy nic więcej, wyszedł na miasto. Że święciło się coś nadzwyczajnego, poznał Grzegorz po tym, iż pan wyszedł w obuwiu nieparzystym, a w popielniczce zostało trzydzieści niedopałków, zamiast zwykłych pięciu lub sześciu wypalanych podczas bezsennych nocy.